Now get the fuck up.
Siemano, siemano, z tej strony Brados PlayGames i witam was w tym odcinku z G T A San Andreas. Eee, what the fuck. No i jestem w tym samym miejscu, co skończyłem, więc, więc macie pewność, że nic nie ruszałem. I je-, lecimy z ten, z kolejną misją, sorry. I jak coś słyszycie, jakieś wiatry, yy, jakieś karetki, to sorry, ale mam otwarte okno. A tak, bo jest bardzo ciepło. A tak, normalnie, sorry za tą wycinkę. Teraz schowałem telefon. No. No i Ryder tu pali jakieś marihuanę, skręca jakąś sobie pali, a ja przychodzę. Pominę to, nie chce mi się naprawdę. Ryder's Car, wsiadamy i pędzimy. No i mamy tam, nie będę wam mówił już. Dobra. I jedziemy, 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 jedziemy. Czemu mi się tak te napisy lagują? Nie wiem. Press. O, się zakręciłam. Dobra. <laughs> I sorry, ale w tym moim vlogasie pierwszym mówiłem, że będę, yy, znaczy wrócę do nagrywania Minecrafta na modach. Sorry, nie chce mi się, przyznaję się, ale teraz zacząłem nagrywać to i powiem szczerze, że bardzo mi się chce. No i to, to codziennie nagrywam. Tak, codziennie nagrywam po jednej misji. No i zaraz się szczyrzemy. Damy sobie może afro. Return space with. Dobra. I kupujemy. Teraz bój. Co jest bój? Okej, okej. Jest git. Dobra, teraz wychodzimy. Spadaj, dziadu. No dziadu, spadaj, no. Już nie chcę. No i teraz, teraz pójdziemy, pójdziemy, jak się nie mylę, to pójdziemy do pizzerii, tak? No. Dobra, pomiję to. Nie da się pomijać, tak? Nie da się. No, nie da się. Dobra. No nic. Dobra, normalnie to. I nic. Dobra. Teraz mam tam żreć. Coś tam zeżreć. Może. Dobra. Pizza shop. Idziemy do Pizza Shop. Dobra. I pędzimy, pędzimy. Tralala.
O, i teraz mamy sobie coś tu wybrać. Co to są frytki? Wyglądają jak paluszki. Return. Nie, dobra, kupimy. Dwa razy. Czy co? Return. Inne. Inne chcę. O, tu jakieś, to jest, nie wiem, co to jest, sałatka jakaś. Jakiś napój, frytki i kawałek pizzy. Dobra, i jest. O, Ryder wchodzi i zaraz będzie nawalanka, patrz. Patrzcie, jak luzak i luzak idzie i get out, motherfucker. I <laughs> no właśnie. No. On teraz shotguna nam wyciąga. I teraz, no, dwa razy autem. Dobra, teraz jedziemy. Musimy wrócić teraz. I, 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 i. Spieprzaj. No wiem. Dobra, już go zabiliśmy, teraz spokojnie możemy jechać. Yy, nie musieliśmy go zabijać, ale ja sobie go tak zabiję. A, a, a. O lol. Dobra. Przywaliłem. Ryder, sorry, ale ty i tak miałeś grzmota jakiegoś. I dzisiaj testujemy... Yy, nie, sorry. Testujemy kangaroo. Yy, kot kangaroo. Dobra. A nie, tam mam podjechać, sorry. Sorry, Ryder. Sorry. Nie zostawiłem twojego grzmotu na miejsce. Masz, dobra. I już. Yeah, mission passed. Yeah, respect plus. Dobra, teraz możemy jechać. Kolejna misja jest tam. Ale teraz, dobra. Wpisujemy yy, kangary, o, o. Tak, i to jest yy, niespodzianka, dupny skok. Tyle wam powiem. To jest dupny skok, możemy się Spidermana udawać, czy tam jakiegoś, yy, nie wiem, co jeszcze jest takie latające, nie wiem. No, zaraz możemy tak latać sobie po dachach, tak fajnie. O, tu możemy okna jakieś fajne zobaczyć, jakieś, dobra, no. I, i, o, zaraz dednę. Muszę H, E, S, O, A, M. Nie. H, E, S, O, M. S, O, M. Dobra, nie wiem, jak to się wpisywało. To jest na życie zarówno. Ale w kolejnym odcinku będę miał całe życie. Trochę sobie jeszcze poskaczemy, poskaczemy. Skoczymy na ten most, czy nie? Nie wiem. Nie wiem. Nie wiem właśnie. O, nie. Nie. Wiedziałem, że nie. Wiedziałem, że nie.
O, skoczyliśmy. Yeah. Czas iść po tak. Jep. Czy się zabijemy się? A nie, dobra, nie będę skakał. Patrzcie. O, o, dead. Kurde, jakbym skoczył, to na, naprawdę bym się zabił. No i to koniec mojego odcinka. Do widzenia, do zobaczenia do kolejnego odcinka z G T A San Andreas. Jeśli się podobał film, nie zapo-, znaczy, nie zapomnijcie, tak, oc-, nie zapomnijcie ocenić, zasubskrybować mnie lub dać, yy, łapkę w górę, fapnąć mnie. I to tyle na, w tym odcinku. Do zobaczenia, cześć.